Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku. Słuchajcie, nowy rok, nowe pomysły. Zobaczymy jak zwykle, ile starczy czasu na ich zrealizowanie. Ostatnio się odgrażałem, że zacznę robić jakieś tam proste projekty, które po prostu będzie Wam łatwo wykonać najprostszymi narzędziami, czy nawet mając pod ręką piłkę ręczną i jakiś tam kawałek śrubokręta. Ale potrzeba wyszła inna, potrzeba wyszła z potrzeb domowników, a mianowicie moja córka od jakiegoś czasu coś tam próbuje grać na klawiszach, na keyboardzie, zwał jak zwał, ale jest kolejna sprawa, ponieważ do takich klawiszy trzeba mieć też stojak. Oczywiście za niecałą stówę, przysłowiową stówę można kupić taki stojak, ale ja chciałbym, żeby ten stojak był niepowtarzalny, był inny, nietuzinkowy i nie taki jak każdy ma czy może sobie kupić. Materiał, z którego ja będę robił, to będzie to materiał z odzysku, czyli z rozebranych palet. Zaczynam od wybierania materiału. Przeszlifuję to wszystko papierem 80, ponieważ nie chciałbym, a już mi się zdarzyło, przyniszczyć noże mojej nowej strugarki, później grubościówka, później klejonka, no i na końcu skręcanie wszystkiego razem, ponieważ nie chciałbym, żeby to był element stały, tylko po prostu gdy nie będzie używany, kilka wkrętów i sprawa załatwiona, czy konfirmatów i sprawa załatwiona, poskładane na kupeczkę i nie zajmuje dużo miejsca, więc nie przedłużając, zabieram się za pracę. Oczywiście Wam proponuję jakąś kawkę, herbatkę, bo nie wiem, ile zejdzie z tą realizacją. Przed chwileczką widzieliście, jak wygrzebywałem materiał z tej sterty tam. Teraz, tak jak mówiłem, będę chciał to delikatnie przeszlifować, po to, żeby zobaczyć, czy nie ma gdzieś jakichś gwoździ, nie ma jakichś zszywek, bo to jest materiał z odzysku. Już kilka razy się naciąłem na to, że gdzieś tam nie zauważyłem i po prostu przejechałem sobie po nożach, czy to w strugarce, czy w grubościówce, dlatego chcę to z grubsza przeszlifować, no i przede wszystkim z brudu, błota i piasku, tak? Bo to są palety, które były targane po ziemi, przeładowane, rozładowane i tak dalej. Więc to też będzie sprawdzian dla mojej szlifierki oscylacyjnej. Tu jest papier, inny papier. Chciałbym założyć, bo pierwszy raz jak do tego, że tak powiem, podeszłem, to jeżeli chodzi o ten papier, to coś nie pykło, ponieważ bardzo szybko, tu go mam, Bardzo szybko odpadł od tarczy, rzepa jakoś tam słabo trzymała, dlatego chciałbym sprawdzić, czy to jest tylko kwestia przypadku, czy faktycznie coś jest nie tak z tymi papierami, bo jeżeli chodzi znowu... Ach, nie mogę teraz znaleźć nigdzie. O te papiery, to on się bardzo dobrze trzymał i nie narzekam, dlatego chciałbym sprawdzić, czy aż taka straszna różnica jest między jednym a drugim papierem, czy to po prostu zbieg okoliczności, że tamten niestety wymiękł. Jeżeli chodzi o ten papier, to jest papier festulowski. Naprawdę nie wierzyłem w to, że jest aż taka straszna różnica między papierami markowymi a zwykłymi, że warto przepłacać, ale warto. Powiem Wam, że przekonałem się już. To jest szlifierka oscylacyjna DED 7983. Mam do niej też drugą stopę 125, tu jest 150. Jeżeli chodzi o skok, to jest 5 mm. Próbowałem już nią szlifować i jeżeli <laughs> oglądacie shorty, to na pewno żeście się spotkali z tym. Delikatne rzeczy, fajnie, płynna regulacja, naprawdę dobra. Tutaj po prostu ustawię na maksymalną moc. Bardzo fajnie się prowadzi, naprawdę. Jak oglądałem te wszystkie filmy na YouTubie, że wszyscy zachwalali <clears throat> te inne marki ze szlifierek tej budowy, sobie myślę, a tak, gadanie, ponad 2000 i ileś tam za szlifierkę i jeszcze do tego dobry odkurzacz i tak dalej, i tak dalej. No to wolę mojego żółtego przyjaciela i powiem tak, to jest przepaść. Mogę to oficjalnie powiedzieć i nie boję się tego stwierdzenia, nie boję się konfrontacji z nikim. Możliwe, że to chodzi o skok, ale też o lekkość prowadzenia. Jedyne, co bym na razie zmienił w tej szlifierce, to ta rura, żeby ona była bardziej elastyczna, ponieważ no, haczy, tak, w momencie, gdy szlifujemy, to ona ciągnie tu w dół. No jest takie sztywne uczucie. No, oczywiście mogę sobie gdzieś ten tu wąż jakoś podwiesić, o tak, i zrobić, ale mimo wszystko mogło być to troszeczkę, że tak powiem, elastyczne. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jak używałem mojego żółtego przyjaciela do szlifowania, to słyszałem jego odkurzacza, nie słyszałem. A tu jest odwrotnie. Tu słyszę odkurzacz, a nie słyszę szlifierki.
Przeszlifowałem, to jest szósta deska. Tak, szósta deska. Do ukończenia jej brakło mi tyle, dosłownie. A dlaczego się tu zatrzymałem? Dlatego, że, tak jak mówiłem, od szlifierki właśnie muszę się oduczyć dwóch nawyków, które nabyłem przy szlifowaniu. Pierwsze, przy zmianie papieru, jeżeli położę tak, to muszę pamiętać, żeby wyłączyć szlifierkę. Jeżeli chodzi o drugi nawyk, to dociskanie szlifierki. Tutaj nie muszę, tutaj po prostu przykładam, kładę rękę tutaj na uchwycie, załączam ją i prowadzę. To jest właśnie to, o czym mówiłem przy tych papierach. To są papiery do szlifowania stali, twardego drewna i utwardzanej żywicy. Czy do miękkiego drewna się też nadają? Czy to ma jakiś wpływ na ich przyczepność rzepy? Nie wiem. Widzicie, co się dzieje. Przeszlifowane 6 desek. Więc jeżeli chodzi o ten papier, mam być szczery. Jestem szczery do bólu. Nie. Chyba że ten rzep odpada, bo papier się już nie nadaje. On już jest gładki w porównaniu do tego. Możliwe, że, przepraszam, jeżeli tak ma być, to zwracam honor, ale nie sądzę, żeby tym papierem coś jeszcze nie zeszlifował. Nie wiem. Założę teraz dla porównania ten papier. Ten papier jest dedykowany do zdzierania właśnie farby, zaschniętej farby, starej farby. Mam nadzieję, że mam tu jakąś 80, chociaż wątpię. Dla takich spostrzegawczych to każdy kolor odpowiada za inną gradację. Tu mam niestety 120. Mógłbym zrobić taki myk, że założę tutaj stopę 125, bo to jest tylko kwestia wykręcenia imbusem jednej śrubki. I tak chyba zrobimy, żeby przetestować to.
Czekajcie, w którą stronę? W tą, dobra. Wymieniam stopę na 125. Tak to się prezentuje w środku. Zbliżę Wam. O, dokładnie tak. Zamieniam teraz stopę. No niełatwo, nie trudno zauważyć, że stopa 125 jest wyższa. Naprawdę nie to, żebym tam strasznie, bo ktoś mi zapłacił za to. Nikt mi za to nie zapłacił. Powtarzam, że tą szlifierkę zakupiłem za własne pieniądze. Dostałem tylko i wyłącznie rabat. Dobra, wymieniłem stopę, jak widzicie, naprawdę nie trwa to długo. To jest 30 sekund. Testujemy teraz ten papier dedykowany do zdzierania. Zobaczymy, ile nim zrobię. Zrobiłem, powiedzmy, 6 desek tamtym. Zobaczymy, ile mi się uda tym. Oczywiście też to nie jest miarodajne, ponieważ tu jest mniejsza stopa, mniejsza powierzchnia papieru, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o porównanie papierów, ten papier, tak jak już mówiłem, w porównaniu z tym, czyli no tym może by coś doczyścił, ten jest nówka, czuć pod palcem, że jest o wiele bardziej szorstki niż ten. Natomiast mowa tutaj o tym teraz, dedykowanym do zdzierania farb i tak dalej. W dotyku podobnie jak te dwa, ten jednak nie odpadł z, rzep dalej trzyma. Co widać na załączonym obrazku. I wyszlifowałem tym 10 desek, bo dobrałem jeszcze 3 ze względu na to, że tamte są popękane. I stwierdziłem, że jeszcze coś niech będzie w razie czego w zapasie. Praca z tą szlifierką ze stopą 125, no już trzeba troszeczkę, że tak powiem, więcej kontroli wprowadzić. Bardziej kontrolować jej pracę. No i chyba tyle z moich takich przemyśleń i spostrzeżeń. Jeżeli chcecie czyścić takie deski, stare deski, polecam ten papier. Szkoda, że nie mam na stopę 120, 150 tamtych papierów, bo no mówię, no praca jest stabilniejsza. Jeżeli ktoś się zastanawia, z jaką stopą wybrać, to proponuję 150. 150 stopa do tej o skoku 5 mm.
Bo naprawdę jest to diabeł. Wymiana tej stopy no to jest kilkanaście, dziesiąt sekund, pół minutki, więc jeżeli ktoś chce tak jak ja mieć uniwersalną szlifierkę, czyli stopa 125, 150, no to sobie wybrać ten model. To jest DED 7983, z tego co pamiętam, tak, dokładnie już się na pamięć nauczyłem, to polecam to. Pierwszy etap obróbki materiału mam za sobą. Jest dużo pęknięć. Nie wiem, czy w tym miejscu będę rozcinał, czy po prostu no raczej nie będę się bawił w klejenie tego i ściskanie, bo to nie ma sensu. Raczej będę tu rozcinał, raczej będę tu obrabiał. Poza tym połowa z tych desek jest łódkowana. Zaraz Wam pokażę, bo tu nie ma co. No teraz już przeszlifowałem, to akurat nie znajdę takiej, ale jak się szlifuje, to to czuć. W każdym razie są łódkowane deski, więc będę i tak na pewno rozcinał w połowie. Tam, gdzie są pęknięte, będę chciał rozciąć na pęknięciu. Jeszcze się zastanawiam, czy zrobię to na pile stołowej, czy może w końcu bym się pobawił moją taśmówką, bo dawno jej nie używałem, żeby nie zardzewiała ze starości. Zobaczymy. Mniejsze straty są na taśmówce, większe straty materiału. Oczywiście na stołowej, no ale tam jest, trzeba, że tak powiem, bardziej kontrolować to wszystko, a tutaj do przykładnicy i poleciało. No i to tyle w tym wejściu. Krótka przerwa. Ja już muszę się powoli, że tak powiem, zbierać do innych zadań, więc pewnie przyjdę tu jeszcze wieczorem i coś porobię, bo nabrałem takiej, że tak powiem, werwy do działania. No i to chyba tyle. Więc widzimy się w kolejnym wejściu. To już będzie rozcinanie, struganie i no i tyle.